Powiedzenie, że historia się powtarza, jest jak najbardziej aktualne. Także w przypadku tego rur wyrzutowych, tutaj rur wyrzutowych firmy Mivardi, przez wieloma laty było nie do pomyślenia, żeby na karpie nie zabrać tego ze sobą, bo to był jedyny sposób nęcenia kulkami. Ewentualnie jeszcze zostawała rakieta, no ale wtedy łódek zdalnie sterowanych czy pontonów właściwie się nie używało. Wszystko wraca, bo dzisiaj one znowu stają się bardzo popularne. Coraz więcej łowisk, no komercyjnych oczywiście przede wszystkim, e, zabrania wywózki, więc rury wyrzutowe bardzo nam się przydadzą, bo można nimi nęcić no, nawet do stu metrów e, kulkami w bardzo efektywny sposób. Te rury Mivardi są w pewien sposób właśnie wyjątkowe, dlatego że one zbudowane są z najlepszych materiałów, jakie stosuje się do rur wyrzutowych z włókna węglowego. One praktycznie nic nie ważą. Są bardzo lekkie, co przy wielokrotnych rzutach, a przecież musimy naprawdę tych rzutów powtórzyć sporo, jest niesłychanie ważne dla naszej ręki. Tu mam trzy rury wyrzutowe Mivardi. Te dwie to jest jeden model, tak samo zbudowany o takim samym wygięciu, tylko o różnej średnicy. To też jest istotne, że dzięki temu, że ta średnica tutaj jest większa, to jest model L, to jest X L, możemy e, rzucać kulkami o znacznej średnicy. Tutaj nawet prawie do trzydziestu milimetrów. W przypadku rury L dwudziestomilimetrowe kulki bez problemu nam e, mogą się do środka zmieścić. Tutaj mamy zaślepki z pianki, co jest rzeczą bardzo ważną, żeby nam się tutaj brud do środka nie dostał, bo wtedy skraca się rzut, a czasami w ogóle uniemożliwia e, rzucanie tą rurą, więc zawsze po nęceniu warto to zastosować i to, te rury pozamykać. Antypoślizgowe rączki, rzecz niezwykle istotna w tym przypadku, bo tych rzutów będziemy wykonywać kilkanaście czy kilkadziesiąt nawet i trzymać nam się musi w ręce bardzo dobrze. To są rury o klasycznym kształcie, znane od wielu, wielu lat. Natomiast w katalogu Mivardi jest również taka rura, banan. Szczerze powiedziawszy, a nigdy taką rurą nie rzucałem, jestem ciekawy, jak mi to pójdzie. Teoretycznie i z tego co wiem, dzięki temu specyficznemu kształtowi właśnie banana, zakrzywieniu na całej długości rury, kulka nabiera jeszcze większej rotacji, możemy ją dalej posłać. Tym bardziej, że to jest rura predysponowana do rzucania kulkami naprawdę o dużej średnicy, co jest o tyle istotne, że kulkami właśnie takimi dużymi, które stawiają opór powietrzu, jest bardzo ciężko rzucać, żeby one oczywiście osiągnęły odpowiednią odległość. Ale jeżeli mówimy o rurach, to musimy powiedzieć o kulkach, żeby nie było rozczarowań. Ktoś, kto do tej pory tego nie używał.
Musi wiedzieć, że kulki muszą mieć odpowiednią konsystencję, muszą być spoiste i twarde, bo inaczej podczas rzutu e, mogą się rozlecieć. Zazwyczaj miękkie kulki rozpadają się natychmiast. Tam jest e, tak wielka rotacja tej kulki w powietrzu. Te kulki Mivardi są idealne, są doskonale predysponowane do właśnie nęcenia rakietą. Widać, że są sprężyste, ale są bardzo twarde, więc powinny i dość ciężkie, to jest ważne, powinny doskonale lecieć. Zresztą zaraz spróbuję. CARBO Stick L, rura L, kulka dwadzieścia milimetrów średnicy, doskonale wchodzi. No i doskonale powinno się ją rzucać. Tak, leci świetnie. Rura jest niesłychanie lekka, więc łatwa w obsłudze, tylko pamiętajmy o jednej rzeczy. Ktoś, kto nie jest wprawiony i kto przesadzi z ilością nęcenia naraz, może mieć kłopoty tu z tym z łokciem. Wiem to z własnego doświadczenia. Możemy nęcić dywanowo, żeby obsypać pewien obszar kulkami. Wtedy nie jedną, a wkładamy kilka kulek i to też jest świetny sposób. Teraz ciężka artyleria, rura X L, mamy kulki dwadzieścia cztery milimetry, ale jak tutaj będzie widać, tu zmieszczą się kulki jeszcze większe. Zaledwie cztery milimetry różnicy w kulce, natomiast siły trzeba włożyć o wiele więcej. Po prostu ta rura większej średnicy stawia znaczny opór podczas rzutu. No tak, można tym rzucać, oczywiście. Jedna rzecz, która na pierwszy rzut oka w ogóle jest widoczna, dużo większa rotacja kulki rzeczywiście, kiedy rzucamy tym bananem. Może większe odległości osiąga się klasyczną rurą, natomiast kiedy mamy trudne warunki, kiedy łowimy pod wiatr na przykład, nam bardzo znosi kulkę, to żeby ona leciała prosto, musi być duża rotacja kulki. Myślę, że dzięki tej rurze właśnie to można osiągnąć. No i też spróbujemy nęcenia dywanowego. Dwie średnice kulek pomieszam. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie, które polecą dalej.
Nie widzę, szczerze mówiąc, różnicy w odległościach, natomiast na pewno do tej rury możemy więcej zapakować kulek niż do tych klasycznych modeli właśnie przy tego typu nęceniu obszarowym, dywanowym. Natomiast jeśli spośród tych trzech miałbym wybrać jedną rurę, to na pewno byłaby to ta L, którą możemy bez problemu rzucać kulkami do dwudziestu milimetrów. Najczęściej przecież takich używamy dwadzieścia, osiemnaście, szesnaście milimetrów. Natomiast te dwie rury to dla takich, którzy mają kulki do specjalnych zadań, rzeczywiście dużej średnicy. Najczęściej jednak użyjemy tej najbardziej uniwersalnej rury.